Cześć wszystkim, z tej strony Huberta, to kolejny, w sumie to no dawno nie nagrywałam odcinków, tylko same live'y, ale dzisiaj, słuchajcie, gramy sobie w Fortnite'a z tym, że gramy tylko nowymi jakby rzeczami, które dodano w tym sezonie. Czyli na przykład AUG, PM nowy, <clears throat> nowa pompa i coś tam jeszcze będzie. Więc ja już odpalam gierkę i jeszcze przed tym przypominam o subskrypcji i oczywiście łapki w górę, bo to bardzo motywuje, żebym jeszcze dalej nagrywał, a wy tego nie zostawiacie, więc nie nagrywam po prostu odcinków. Ale dobra, dzisiaj po prostu gramy no, nowe rzeczy po prostu dodane w tym sezonie. I tyle, no. Dawno w sumie nie grałem. W ogóle to czemu tutaj nie ma... A nie, dobra, jest głos, myślałem, że nie ma. Dobra, a więc tak, oczywiście nie ma budowania przez 9 dni, chyba już nie 9, tylko trochę mniej. I oczywiście co? Jest tak, nowy PM, no nowe rzeczy po prostu. Jest nowy PM, jest nowa... O, to jest na przykład nowy PM tutaj. A nie, to jest AUG. Znaczy nie AUG, tylko... Co to było? Dobra, nieważne, nie pamiętam, co to było. Więc no, będzie naprawdę ciężko, bo jakby no, ja za bardzo nie umiem jeszcze w tym sezonie grać, ale mi się wydaje, że najlepszym miejscem na razie będzie to. Miejmy nadzieję, że coś tam znajdziemy, a jak nie, to trudno. Ewentualnie można jeszcze polecieć tam. Dobra, wiecie co? Lecę na ten kanion. Słuchajcie, lecę na ten kanion. Miejmy nadzieję, że coś tam będzie. Bo jak tam nic nie będzie nowego, to będzie ciężko. O. No i też przepraszam, że co jakiś czas będę tak kaszleć, ale no jestem chory, tak jak mówiłem na live'ie i tak będę kaszleć po prostu. Dobra, tu mamy pierwszą skrzynkę i tu mamy... Co tu mamy? Czy to jest stary PM, czy co to jest? To jest... Kurde. No niestety tego nie mogę wziąć. AWP tak samo nie mogę tego wziąć. Ajajaj, no coś nowego, coś nowego poproszę, no. Ale czemu tu nic nowego nie ma? Czemu tu nie ma nic nowego, słuchajcie? Nie ma tu nic nowego, nie ma żadnego <clears throat> auga ani nic. No jest ciężko tutaj teraz to znaleźć. Co tu mamy? Proszę, coś nowego. No. O, jest AUG, dobra, jest, mamy nowo. O, i nowego PMA. Dobra, tym też możemy jak najbardziej grać, więc... No dobra, o tutaj też mamy i skrzynka, i no AWP, ale to nie jest nowy item, dobra.
Mamy Auga i PM-a nowego. Nie, to nie jest za dobry loot, słuchajcie. No, <laughs> ciężko, ciężko. W ogóle to jest bardzo ciężki challenge, bo no, ciężko w ogóle znaleźć jakieś nowe rzeczy, nie? Ale no, nie wiem, może znajdziemy. Ewentualnie jak się wyłożę, no to nie będzie za fajnie, bo mam tylko... W sumie dla mnie nie będzie za fajnie i w sumie też dla przeciwników moich, nie? Bo jak mnie zabiją, to prawie nic ze mnie nie wezmą, bo mam no takie trochę słabsze rzeczy. No i znowu AWP naprawdę. Dobra, słuchajcie, wypijmy sobie poty. Najpierw minicę, jakieś jeszcze zadanie wykonałem. Jeszcze Big Potem. I dobra, słuchajcie, teraz zobaczymy, czy coś się da w ogóle wyłowić z tego, z wody, coś nowego może. A, no, kurde, jeszcze nie teraz. Czy coś nowego się da w ogóle wyłowić, czy nie? No, płaszczek, ale to nie. Ja bym chciał, kurde, czy coś się da nowego tutaj wyłowić. No to jest tylko nowe, ale to nie jest broń. Dobra, słuchajcie, ja stąd uciekam, <clears throat> bo zapomniałem, że nie ma budowania. I kurde, teraz nie mam pojęcia, jak ja stąd wyjdę, nie? Bo to jest teraz trochę ciężkie, żeby stąd wyjść. No miejmy nadzieję, że coś się uda, żebyśmy stąd wyszli, bo... O, dobra, może tędy tutaj wyjdziemy. Czekajcie, może tutaj wyjdziemy. Dobra, jest. Tu wyjdziemy. Tylko teraz trzeba uważać, słuchajcie, tam, bo tam mogą być chłopy i do nas nawalać. O, dobra, tutaj zobaczymy, czy coś jest. Jest tu skrzynka. Jest tu skrzynka i zobaczymy, czy coś w niej się nowego znajduje, czy coś starego. Uwaga. O nie, ale bym sobie to chciał wziąć. No niestety nie mogę, bo to jest stare. W sumie to też jest nowe, więc to mogę sobie wziąć. Dobra. Oczywiście nowe to jest, że dodane w tym sezonie, tak? Dobra.
Ale w sumie bronie, czyli jakby czołgu chyba nie mogę używać, nie? Bo to nie broń jest. Myślałem, że mogę sobie używać czołgu. Ale to... Nie, dobra, nie będę tego używać, bo to w sumie to nie jest broń, nie? A dobra. A, to jest ten. Oj, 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 już mamy pierwszy fight. Okej, dead. Udało się. Kurde, to jest stara ta pompa. Ja chciałem... <laughs> Czemu nie nowa? Myślałem, że to nowa będzie pompa. O, jest nowa pompa. Dobra, słuchajcie. Ja sobie biorę nową pompę. Teraz to mamy nawet spoko rzeczy. O, tutaj w ogóle aug. Dobra. Mamy pierwszego killa. Bardzo się z tego cieszę. Tutaj leczenie, ale... Albo w sumie się... Może w sumie to wypiję. Czemu nie? Dobra, mamy pierwszego killa. Za dużo tych killi to nie będzie, mi się wydaje, bo... No ciężko. Nie wiem, jak dla mnie to teraz ciężko się bardzo robi w ogóle kille w tym sezonie. Nie wiem czemu, ale jak dla mnie tak się trochę ciężej jest, tak jakby, nie? No tutaj już w ogóle byłem. Tutaj ktoś się wyłożył, to jest ten nowy PM. Więc... Nie, o, lepszy ten, dobra, dobra. Lepszy au. Co my tu mamy w skrzynce? O, to. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale to mogę brać, bo tak to jest też nowe. Więc mogę to sobie wziąć. Dobra, tutaj. Co jest? Czy jest coś nowego? Nie, tu jest tylko... Nie, to jest... Tutaj... To jest też nowe właśnie. To jest też nowe, ale no nie będę tego brać, bo nie chcę. <clears throat> Dobra. No to teraz tak. Albo lecieć na typów. Tak na chama. O kurde. Dobra, lecę. Już. W sumie nie wiem, jaki będzie długi ten odcinek. Może się uda, że będzie długi. Ewentualnie jedna gierka będzie. Nie wiem, jak to będzie. No ale się zobaczy jeszcze, nie? <coughs> Przepraszam. No tak jak mówiłem, będę tak kaszleć co jakiś czas. No bo kurde, słuchajcie widzowie, choroba, choroba.
Dobra, skrzynka. Kurde no. Czemu nic już nowego nie dostaję? Ale w sumie to jest takie fajne, bo wiecie, widzicie, gdzie jest chłop. Dobra, myślałem, że to jest chłop, a to jest ognisko, nie? A nie, to nie ognisko, to jest... Ja nie mogę, to nie ognisko jest nawet. Ja cię sunę. Kurde, proszę, żeby coś nowego wypadło. No nie, no. No chyba was pogięło, że on se poleciał, ja. Ale ciekawe, czy on wyrzuca coś nowego, czy nie. <clears throat> Napiszcie mi w komentarzach, czy kruki teraz wyrzucają w ogóle nowe rzeczy, czy zostały takie stare rzeczy, nie wiem, szczerze. Dobra. <coughs> Matko. Okej, coś tu nowego jest. Skrzynka. No to nie jest nowy PM. O, ale to jest nowe w ogóle. Gdzieś się widzę, że biją. Czy no, nie widzę, tylko że słyszę. Tylko gdzie to ja nie wiem. O, lepsza pompa nowa, dobra. To ja sobie mogę wziąć. To są w ogóle te paliwo, nie wiedziałem. Albo oni się biją gdzieś tam, dobra. Tutaj chyba nie ma nikogo. Coś to pompa, dobra. W ogóle teraz cały czas są te jakby po klombowcach, nie? Oto, te krzaki, a nie ma tu klombowców, więc no klombo niestety, ale nie ma w tym sezonie. Oj, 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 oj. Kurde, to jest ten chłopa. Kurde, no niestety, no. Ajajajajaj, no nie udało się, słuchajcie, widzowie. Nie udało się. Dobra. Kolejna gra mi się wydaje, że będzie lepsza. Ewentualnie inny skin chyba jest potrzebny. Dobra, wiecie co? Wezmę może <laughs> spoconą aurę.
I... Albo nie, wiecie co? Nie, wezmę tego palucha rybnego. Może on coś przyniesie dobrego? Zobaczymy. <coughs> Kurde. W ogóle chyba przez miesiąc, coś koło tego, nie nagrywam odcinków. O, zobaczymy. Kurde. Że więc przez miesiąc chyba nie nagrywam odcinków. I właśnie pomyślałem, że a sobie nagram w końcu jakiś odcinek, a nie tylko te live'y, nie? Ale nie wiem, czy dzisiaj będzie live. Może będzie, może mi się uda zrobić. Chociaż nie mam pojęcia, ale raczej chyba będzie. Zobaczę jeszcze. Szkoda, że nie da się budować, nie? Fajnie by było się budować już. 108 w łeb? Co? <laughs> Ej, dobra, teraz gdzie mogą być nowe itemy? Chyba nowe itemy mogą być gdzieś... No właśnie, na pewno nowe itemy są tutaj, w fortecy, ale na pewno też... Dobra, wiecie co, ja lecę tutaj. Mogę tam zginąć, bo tam jest ten sterowiec, nie? Ale no, zobaczymy, czy zginę, czy nie zginę, czy coś się stanie. No, zobaczymy. Dobra, chyba polecę na razie na ten sterowiec, o ile tutaj nikt nie leci, to ja sobie tu może polecę. Dobra, mam skrzynkę i uwaga. Kurde, to nie jest nowa rzecz. Kurde, no, to nie nowa rzecz jest nawet. Ja chciałem nową rzecz. Szkurde. Tam co jest? Tam jest nowa... Kurde, a tak, to jest nowa rzecz, dobra. Mam nowego PM-a. Ktoś już jeździ czołgiem, nie? Yeah. Kurde, ja nie mam ammo w tym. Kurde. Czemu? O, nowy PM, dobra. Daj mi tego jeszcze nowego PM-a. Okej. Kurde, stara. Dobra. Nowa pompa.
Okej. Zobaczymy jeszcze tutaj, co będzie. Jest AUG. Tylko taki fajny. Nie byle jaki w sumie. Oczywiście leczenie mogę sobie zabierać ile chcę, oczywiście. Ale tylko broni mogę te, wiecie, nie? Tam leci, jedzie ten czołg. Ale w sumie mogę tutaj patrzeć, czy nikogo nie ma, nie? Dobra, ten patrol UR zabijmy, dobra. Tam coś on ma nowego. To jest na pewno nowe. A ten PM... Kurde, ja chcę ten PM zobaczyć. Jest tam chłop. 129. Kurde no. 29. Kurde, już nie mam amu. Amo, amo. Amo nie mam, kurde no. Halo. Czemu amo tu nie ma już? <coughs> Boże. O. A, bo to jest tutaj ta skrzynka. Dobra. Dobra, czy coś nowego proszę? Jest nowe. Ale ja już to mam. Dobra. Jeszcze na dole jest chyba. Tak mi się wydaje. O. Gdzieś tu jest jeszcze skrzynka. Tylko gdzie jest ta skrzynka, no? Halo. Poproszę skrzynkę. Mam tylko 50 tego ammo do tego, nie kałacha. O, kałach ten tam ten się nazywał. Sobie przypomniałem. O, lepsza pompa, to się cieszę z tego akurat. Ale ja bym chciał jakieś kurde... O właśnie, naboje, no tak, o to mi chodzi. Kurde, ta burza się już zbliża, to można już w sumie stąd no, bardziej uciekać. Dobra. Weźmy sobie, wypijmy to.
Okej. Weźmy jeszcze tego PM-a, zobaczymy, czy coś się uda z nim zrobić, czy tak nie bardzo. Tam gdzieś jest czołg, ale nie widzę. Może gdzieś tutaj bliżej, nie. Tego chłopa tutaj już nie ma, on chyba zabrał tego czołga, mi się wydaje. Skąd oni strzelają? Nie widzę ich. Słuchajcie. Tam gdzieś jeszcze... A tu jest czołg. Mhm. Dostał 44 razy. 29. 80, kurde. No. 29. 29. 60 ammo. Ale gdzie oni się tak nawalają? Ja ich tutaj nie widzę. A tu jest chłop, dobra. Widzę go. Bo oni się za tym... 29. Leży, dobra. Leży kolejny. Okej. On miał coś nowego? To co to? A, no tak. Okej. Kurde, bo tutaj strzelają. Tak nie wiem. Tak bardzo. Tam jeszcze gdzieś jest chłop. To ciężko go wypatrzeć. Oj, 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 oj. Kurde, nie mam ammo.
Szybko, szybko, szybko. Coś czuję, że tutaj będzie taki trochę rip. Ale może coś się jeszcze wydarzy. Śmiesznego, fajnego, nie wiem. Dobra, coś nowego. O, jest nowy i jest ammo. Dobra, 10 ammo, no niestety. Tylko 10, ale jest okej. Jest jak jest ogólnie, nie? Dobra. Można w sumie też iść ten. Dobra, wiecie co, ja się uleczę apteczką. Bo czemu nie? <laughs> 84 HP. Prawie, prawie, no dużo mam, ale mogę też się tak uleczyć, nie? Tam się nawalają, ale ja na razie nie, ja nie chcę do nich iść, bo ja za bardzo ammo nie mam. To nie jest za dobry pomysł, żeby tam się wbijać, jakby. Na górze nie ma żadnej, nie ma. O, tu jest ammo, to sobie zabiorę. Do pompy. I do AWP, ale do AWP w sumie mi nie jest potrzebne, nie? Szkurde, tu jest ten czołg. Żebym się na niego nie nadział, nie? No, pod mostem szybko przejdę. Jajajaj, może jednak nie przejdę. Słuchajcie. Czekajcie, gdzie on jest? Kurde, tam jest czołg. Oj, oj, oj. Słuchajcie, szybko weźmiemy może ten czołg. Dobra, jedziemy tym czołgiem. On ma gąsienicę, okej. On jest ten...
Ej, ale ja przecież nie mogę używać, o nie. Przecież ja nie mogę czołgów używać. O Boże, przepraszam widzowie, naprawdę. Przepraszam. Przepraszam, naprawdę widzowie. No w sumie to jest nowe, ale, a nie... Dobra, traktujmy to, że to nie jest broń nowa, okej? Tam są te? Kurde, tam jest kolejny czołg, nie? Tam jest ten czołg. Dobra. Może do tego domku się... O tak, o tak, o tak, o tak, tak, bardzo dobrze. Tam jest chłop. Dobra, ja pitole, jak on walnął. Kurde, nie. Tu nikogo nie ma. Ajajaj, dobra, kurde, widział mnie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Proszę, uciekaj. Kurde, teraz ten czołg będzie mnie nękać, nie? Proszę, zostaw mnie. Chłopie. Słuchajcie, lecimy. O kurde. Kurde. Ale 10. miejsce, słuchajcie. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że wam się spodobał. Ciężko było, ale jakoś się udało. 10. miejsce, w sumie to nigdy chyba 10. miejsca nie zająłem. Więc dobra. Myślę, że wam się spodobał ten odcinek. Live może będzie... No, postaram się zrobić live'a dzisiaj. Oczywiście wieczorkiem. I co? Do zobaczonka. Cześć!